Cześć, trochę minęło czasu od mojego ostatniego filmu o tworzeniu swojego kamperwana. Niestety musicie wybaczyć, ale byłem zajęty, pracowałem, właśnie go robiłem. Po prostu nie miałem czasu na nagrywanie. A jest dwudziesty czwarty kwiecień, e, więc cztery miesiące, e, ale różnica między ostatnim filmem a tym, co zobaczycie, myślę, że jest znaczna. E, nie wiem, może przymknę okno, będzie może trochę lepiej mnie widać. E, e, I tak, jak widzicie, sobie siedzę już w nim. E, mam zbudowane siedzenie, e, wiele podpięte panele słoneczne, tutaj jest kontroler ładowania M P P T, e, ale po, po kolei. E, zajęło mi to trochę czasu, dlatego że, tak jak powiedziałem, staram się to robić sam dla siebie, a nie dla kogoś, więc staram się to robić najlepiej jak potrafię, najdokładniej, no wręcz prawie że pedantycznie. Kupuję też dobry jakościowo drogi sprzęt, nie najtańsze jakieś zamienniki, gdyż nie chciałbym, żeby to się mi zepsuło gdzieś na wyjeździe. Więc, bo ktoś się mnie pytał nieraz, co kupuję i dlaczego, skoro można tańsze. Można tańsze, tylko no jakość ich jest, powiedzmy, moim zdaniem może być kiepska sposób w porównaniu do tego sprzętu, który trochę kosztuje. Niestety cena równa się jakość i nie oszukujmy się, tak jest i będzie. A z racji, że to jest kampervan dla mnie, dla mojej żony, dla mojego syna, jak już zrobi prawo jazdy i za rok będzie już dorosły, może będzie nim jeździł. Nie chciałem, żeby uległo coś awarii w trakcie jazdy. Oczywiście to się może zdarzyć, bo dobre rzeczy też się psują, no ale, ale, ale co zrobić? Jak widzicie, siedzę sobie, mam już wszystko zabudowane od ostatniego razu. Miało to być ostatnim razem, obiecałem, że pokażę film o łazience, więc i w kabinie prysznicowej, więc też pokażę, bo już mam praktycznie ją zrobioną. E, e, mam już siedzenie, stolik, który jest e, tutaj e, i można go przesuwać dowolnie. Można też go bez problemu sobie o e, ułożyć nóżkę. Stolik ściągnąć, wyłożyć. Nie ma stolika. E, czyli tak, to co widzieliście nade mną, to jest mój panel sterowania. E, tutaj po prawej stronie mamy kontroler ładowania M P P T, e, lumiax sześćdziesiąt amper z Bluetoothem, gdzie mam aplikację, która pokazuje mi, e, jak ładują panele fotowoltaiczne, które mam zamontowane da-, na dachu.
Są to dwa panele w technologii gontowej wykonania, czterystowatowe, zamocowane na konstrukcji kształtowników aluminiowych anodowanych, które właśnie wyglądają w ten sposób i tu są dwie przelotki przygotowane pod kable solarne do auta.
Są już podpięte do akumulatorów. Tutaj mam główny wyłącznik paneli solarnych. W przypadku, gdy odłączę akumulator, żeby po prostu kontroler się nie uszkodził.
Mam tutaj główny wyłącznik dwanaście wolt. Tu jest wskaźnik czystej wody w zbiorniku, która jeszcze oczywiście jeszcze nie mam zamontowane, ale będzie. Zbior-, wskaźnik szarej wody, brudnej wody. Tutaj jest grzanie ciepłej wody poprzez trumę T T dwa, którą mam. Tutaj mam sterownik od webasto, który już widzieliście. Tutaj mam ogólnie panel z konkretnie z bezpiecznikami automatycznymi i konkretnymi przyciskami, który będzie świecił i będę pod, podpięty miał tu różne obwody, żeby po prostu je móc wyłączyć, z których nie będę korzystał. Jest osiem przycisków i osiem obwodów. Naliczę, że na tą chwilę będę miał sześć wykorzystanych, pięć, sześć. Reszta będzie wolna na przyszłość. Jak widzicie, kable jeszcze sobie zwisałem, bo nie wszystko mam skończone i podpięte. Natomiast jeszcze jeden mały tutaj wyłącznik. Do czego on będzie? To jest wyłącznik, który będzie mi do przetwornicy dwieście trzydzieści wolt pod, podłączony i tutaj później cieniutkim kabelkiem tylko sygnał dwanaście wolt. Gdy go załączę, wtedy mi się włączy przetwornica, czyli inaczej mówiąc, mogę mieć wszystko wyłączone, natomiast przetwornica dostanie sygnał cieniutkim kabelkiem plusowy dwanaście wolt i ona przejdzie w tryb, w tryb Eco Mode, się uruchomi i będzie mi zasilała lodówkę, bo wiadomo, nie chcę, żeby mi na przykład będę miał rzeczy w lodówce, nie chcę, żeby wszystkie urządzenia pobierały prąd, tylko sama lodówka, żeby mi cały czas chodziła, dlatego wystarczy ten, on, on omija jakby ten główny, główny wyłącznik. Teraz tak, ścianę grodziową, tak jak powiedziałem, zostawiłem z różnych względów. Oczywiście do kontrolera mam tu podpięte jakieś gniazdko U S B, bo potrzebowałem sobie podpompować ciśnienie w kołach, yy, więc podpiąłem tutaj na, na wyjściu. Yy, Jest tu czujnik temperatury, który tak naprawdę pójdzie sobie do, tu, do komory, gdzie są akumulatory. Akumulatory, już mam dwa żelowe, żeby po prostu kontrolował to ładowanie, sprawdzał temperaturę. Na razie z tego, że jest to wszystko tak nie jest jakieś szczelne jeszcze, także temperatura jest zbliżona do temperatury tutaj w pomieszczeniu, dlatego jeszcze go nie pociągłem, ale go pociągnę. Tutaj idą dwa kabelki z, z fotowoltaiki na dachu, z paneli solarnych i tu idą dwa do akumulatorów. Może iść tym sześćdziesiąt amper do akumulatorów, więc one mają grubość szesnaście milimetrów kwadrat. No i oczywiście to idzie też przez ten wyłącznik. Wyłącznik jest dość sprytny, bo teraz może pokażę na tym, który na razie nie działa, bo tam mi cały czas, jak widzicie, coś się dzieje, pomimo że jest pochmurno, zielona dioda miga, czyli jakiś tam prądem, prądem sobie zero przecinek trzy ampera ładuje baterię, pomimo że na zewnątrz jest pochmurno i deszczowo.
Jednak coś złe. Akumulator mam żelowy, sam sobie to wykrywa. Tu jakieś są dane, które mam wyłączone. W użyciu napięcie na panelach jest osiemdziesiąt osiem woltów teraz i panel daje zero przecinek jeden ampera, ale to jest przy tym napięciu, więc przy akumulatorze, akumulator naładowany czternaście woltów, także nie jest źle. Dobra, wróćmy do wyłącznika. Wyłącznik jest sprytny dosyć, bo tak, teraz jest ogólnie obwody będą, powiedzmy, jest wyłączony. Nie wiem, czy to będzie widać. Mogę włączyć obwody, wyłączyć, a mogę także wyłączyć i wyciągnąć wtyczkę i teraz mi nikt tego nie włączy przypadkowo. Także bezpiecznie jest to dość takie ciekawe rozwiązanie. Ten, ten ma dokładnie tak samo. I teraz tak, oczywiście tu jest jeszcze plątanina kabli, jeszcze wszystko jest taką prowizorką. Natomiast tak jak pokazałem, tutaj będzie w ogóle siedzenie i tu już kupiłem sobie maszynę do szycia, uszyłem sobie pokrowce z gąbką tapicerską. Oparcie też będzie zrobione z gąbką tapicerską tutaj. Także to jest w trakcie jakby prac. Natomiast tutaj, jak widzicie, mam te dwa akumulatory, już są spięte. Na razie jest chaos. Idą dwa przewody z solarów. Tutaj jest podpięta przetwornica na dwieście trzydzieści woltów, o której wspomniałem, i będzie mi zasilać lodówkę i nie tylko. Webasto. Webasto jest. Podnieśmy tutaj nie dokładnie w tym miejscu, co było. Oczywiście to jest na razie chaos z kablami, jeszcze nie jest podokańczany. Tam sobie pójdzie rura do ogrzewania, jest w tym miejscu. E, tutaj natomiast mam ładowarkę, bo co się okazało? Otóż od kilku dni mój, mój, moje panele dają mi tyle energii, że praktycznie już nie wszystkie urządzenia to nie pobierały z paneli energii. Baterie były doładowane, natomiast z racji tego, że mój, mój Citroen, Citroen dość długo stał, były częściowo rozładowane, nie całkiem, jeszcze nie padły, akumulator jest jeszcze dobry, więc akumulator samochodowy podpiąłem na szybko z przetwornicy i, i tutaj peszlami do kabiny puściłem sobie kable i, i ładowałem wczoraj ten akumulator. Już jest dość dobrze doładowałem, bo wczoraj świeciło słońce, jak pracowałem w sobotę. Także jest chyba ok. Tam jest z tyłu, nie wiem czy dać pompka paliwa do Webasto. Ona będzie zabudowana i wygłuszona. I tak jak powiedziałem, z Webasta idzie kabelek przez pompkę i kiedyś tutaj miałem z, w kabinie zbiornik. Nie wiem, czy kojarzycie, gdzieś w tym miejscu był. Eee, zbiornik taki, z którego ropa szła do ogrzewania w zimie auta. Natomiast ja już się wpiąłem do baku. Zaraz wam pokażę gdzie, co i jak. I idzie sobie tamto do kabiny i do pompy paliwa. Natomiast co jeszcze zrobiłem? Czyli może zacznijmy od, od tak, zamocowałem, nie wiem, czy to będzie widać, moskitierę.
Ona tutaj idzie sobie na szynach z dołu. I moskitera wiadomo do czego służy. Służy nam, żeby owady nam nie leciały. Ona się tutaj pięknie mi chowie, jest zwijana, jest schowana. Jak widzicie, zrobiłem kuchnię. I tutaj mamy blat kuchenny. Tutaj jest otwór już wycięty pod zlew. Tutaj jest otwór na kran. Tutaj pod dołem jest miejsce na lodówkę zasilaną dwieście trzydzieści woltów, o której mówiłem. Ona tutaj wejdzie, fajna lodóweczka. A tutaj mam co? No tutaj mam szafki, nie? Tutaj mam szafeczki otwierane na przycisk. Na razie tu mam narzędzia także do pracy. Blokada, szafka jest zablokowana. Wszystkie się tutaj jakoś otwierają. Tu jest największa szafka, też jakieś tu mam pełno rzeczy. I tyle. Zrobiłem, wróćmy jeszcze może do drzwi. Jak widzicie, zastosowałem w tych drzwiach i w tylnych rolety dzień-noc. Są brudne okna z tyłu, ptaszek mi. Dzień-noc, zamykane, opuszczane, tak jak sobie chcecie. Co ciekawe, z racji tego, że pojedyncza szyba, którą miałem kiedyś, jak w zimie robiło mi parowała, stwierdziłem, że zrobię sobie podwójne szyby i zastosowałem tutaj zarówno w tych drzwiach, jak i w tylnych podwójne szyby. Z zewnątrz jest szklana szyba, przyciemniana, jak wiecie. Natomiast od środka jest pleksi, która ma taką właściwie przepuszczalność jak, jak szyba. Nawet nie widać tego, widać całkiem dobrze. Szyby są brudne, także sorki. Natomiast pomiędzy szybami jest jakby zaizolowana przestrzeń, tak jak normalnie w szybach okiennych w domu, przez co szyby przestają parować. W zimie pracowałem, w ogóle mi nie parowały. Nie wiem, są brudne, przepraszam, tu jest od ptaka coś na zewnątrz. Natomiast nie wiem, czy to będzie widać. Tam między usz, tam jest szyba, widać te kropki, szyba zewnętrzna, natomiast tutaj jest, gdzie uszczelka jest, ale brudne. Szyba z pleksji, a w środku jest pomiędzy nimi, zastosowałem tą piankę, ona nie przepuszcza powietrza, którą uszczelniałem, więc zrobiło się szczelne. Pianka się ścisnęła, gdy docisnąłem te szyby i jest podwójna hermetyczna szyba i szyby przestają mi parować. Podobnie mam zrobione z tyłu, też mam, jak widzicie, rolety i tam też są te podwójne szyby. Natomiast jak widzicie, zacząłem już robić wczoraj już stelaż pod łóżko. Łóżko będzie duże, jeszcze nie jest przymocowane, będzie się podnosić jedno i drugo. I druga strona też będzie wyłożona takim samym stelażem, na którym będą materace. I ma sto osiemdziesiąt szerokości na dwa metry długości. Jest to wygodne, duże łoże, powiedzmy małżeńskie, i na którym, tak jak w namiocie trzyosobowym, wyśpią się spokojnie trzy osoby. Kamper będzie trzyosobowy, moja rodzina jest trzyosobowa, więc spokojnie się, jeśli będzie trzeba, wszyscy wyśpimy.
Tak wygląda to od tyłu przy otwartych tylnych drzwiach. Natomiast czemu duże łoże? Wszyscy to minimalizują gdzieś tam w kamperach. Natomiast uważam, że dobry sen, wygodny sen jest podstawą udanych wakacji, dobrze spędzonego następnego dnia.
Co zrobiłem? Zrobiłem szafki.
Zrobiłem już komplet szafek, jeszcze nie są wykończone, widzicie, tu dopiero już zacząłem coś tam przed malowaniem, będzie trzeba to wszystko ładnie wyszlifować. E, już, ale jest do zrobienia. Szafki otwierają się tak jak poprzednie, tamtą widzieliście, na przycisk wciskane i zastosowałem w nich, same się otwierają, siłowniczki. Tam jest chaos, tam mam jakieś listewki, także spokojnie. Są siłowniczki i są także tutaj zderzaki, więc szafki jak zamykam, nie trzaskają. Nie trzaskają. Blokujemy szafkę. Jest zrobiona. I szyby, tak jak wspomniałem, są podwójne z tyłu, rolety dzień, noc zastosowane. No i tyle. I robię teraz to, później będę robił wodę. W kuchni też jest taka y, duża szafka, może już zauważyliście. Y, kuchenna. Działa dokładnie tak samo. Także teraz pod, jak skończę już robić tutaj część sypialną, czyli wyłożę tymi stelażami. Jednym, drugim, pod dołem będą zbiorniki nad wodę i będziemy ciągnąć wodę. I będzie działać. Teraz tak, ostatnio skończyłem film, na, że zacząłem robić łazience. I tak, stelaż jest z listewek łazienki w środku, z kantówek, do których od środka jest, nie widać, bo jest zakręcone, jest sklejka, a na sklejce są przy, przyklejone panele P C V, grubość trzy milimetry. O, tutaj będzie widać konstrukcję. Sklejka, panel P C V przyklejony. Nie jest kabina jeszcze zasilikonowana. Czeka i oczywiście to będzie się ładnie błyszczeć i świecić. Jest brudne, bo się przez tyle <laughs> okres czasu osiadł kurz, ale jak to wyczyścimy, to będzie połysk, bo to jest P C V, więc musi być połysk. Nie jest jeszcze, tutaj mamy wywietrznik, nie jest to wszystko jeszcze zasilikonowane, ponieważ po prostu, o, tu jest stolik, który przed chwilą ściągłem, ponieważ zima dość długo trzymała, bo to znaczy zimne, zimno było w nocy, ale musi być przynajmniej dwadzieścia cztery godziny powyżej pięciu stopni. Nie chciałem grzać w nocy, żeby zasylikonować, żeby silikon dobrze chycił, dlatego też tego nie robiłem, czekam aż się po prostu ociepli. Jak już to zrobię, zasylikonuję, zrobię, podciągnę tu otwór pod kran, prysznic, podciągnę wodę. Mam już kupione też oświetlenie, które zamontuję w całym kamperze i w łazience. Mam też drzwi do tej kabiny kupione, nie, nie powiem jakie, pokażę Wam. I będzie kabina gotowa. Teraz już jest fajna praca, bo najgorzej było dla mnie z ociepleniem i z, z tym wszystkim obijaniem tą sklejką. Tutaj, tak jak wspomniałem, też będą odpowiednie pokrowce, które sam szyję.
Na szybko uczyłem się szyć na maszynie. Tutaj mam górną półeczkę zabudowaną, jeszcze tutaj tylko róg mam niedokończony i tamten róg. Natomiast tam już trzymię też różne rzeczy. Tam będzie też wyłożona ładnie, bo jeszcze tam widać alufox. To są rzeczy, które zrobię pilnie. Najważniejsze, że za niedługo mamy, jest dwudziesty czwarty kwiecień, później maj, a w czerwcu chciałbym już nim pojechać gdzieś. Także staram się zrobić, żeby on był sprawny, a później będzie już malowanie, obklejane jakąś wykładziną, wszystko robione na picowanie na gotowo. Będzie mnóstwo czasu. Grunt, żeby kamper był sprawny i żebym mógł nim już jeździć. Dobrze, wejdziemy tylko jeszcze do kabiny, bo chciałem wam pokazać, jak to webasto jest podpięte. Tu jest siedzenie kierowcy i tu mamy pompę paliwa. I teraz tak, tu idą peszle, gdzie pójdzie prąd, natomiast w jednym z peszli mniejszym idzie, nie wiem, czy to będzie widać, o, idzie tam, o, widać, a tu idzie sobie w peszlu z kabiny, tam od pompki paliwa, wężyk, filtr paliwa, tu zakręca i jest wpięty tutaj. Od Webasta, mówimy od Webasta. I on tutaj, to jest pompa paliwa do głównego zbiornika z ropy, ten kanał, co idzie, to jest odpowietrznik. I ja nie wykręcałem całej pompy paliwa, jak gdzieś się wkręcałem i wierciłem, wykręciłem tylko ten dzynks, to kolanko. Zrobiłem otworek, bo to jest P C V, wkręciłem tutaj tą sondę, czyli długą rurkę, uciąłem ją odpowiednio krócej, żeby nie do samego dna nie dochodziła, że mi całą ropę w nocy na przykład nie wysłał, żebym miał później rano mógł gdzieś ruszyć dalej w trasę. Wszystko to obliczałem, zrobiłem i w ten sposób jest ściągnięte paliwo z tego, z baku. Natomiast wczoraj tu na szybko, jak widzicie, e, zrobiłem sobie przewody i ładowałem akumulatory e, samochodowe. Od, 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 od ten, od, odkręćmy. A nie, a podniosę. I tu jest akumulator samochodowy i tu wczoraj go ładowałem na szybko. Właśnie za pomocą tego solaru bezpośrednio prąd szedł. Znaczy solarów do baterii, z baterii do mm, przetwornicy dwieście trzydzieści i, i, i stamtąd do ładowarki samochodowej i tu było ładowane tymi kablami. Tak pokrętnie, tak to nie będzie, bo ja zastosuję tutaj przez te grube peszle pójdą przewody trzydzieści pięć milimetrów kwadrat, połączone akumulator ten tutaj samochodowy z bateriami tam za pomocą separatora baterii Techron i tak to będzie działać, ale jeszcze tego nie zrobiłem, a chciałem podładować akumulator, więc na szybko zmontowałem coś takiego. No i to chyba tyle.
Tutaj daję jeszcze kilka fotek, które były wykonywane w trakcie pracy. Ja to wszystko sobie taką dokumentację fotograficzną robię, żeby kiedyś, jeśli oczywiście nie będę chciał go sprzedawać, chciałbym, żeby ten kamper służył do swojego końca albo do mojego końca, w zależności co będzie pierwsze. Natomiast dokumentacja taka fotograficzna jest potrzebna, jakby w razie, różnie w życiu jest, jednak bym musiał go sprzedać z jakichś przyczyn losowych, chociaż nie chciałbym tego robić, bo dużo temu poświęciłem, to wtedy będzie dokumentacja fotograficzna dla kupującego. I tyle. Jeśli film się podobał, dziękuję, subskrybujcie mój kanał, zapraszam do oglądania. Niestety nie obiecuję, kiedy będzie następny film.
bo tak jak mówię, chcę go skończyć przed czerwcem, żeby już pojechać. Być może następny film będzie już, jak już z wyjazdu coś pokażę i przy okazji jak będę na wyjeździe zobaczycie jakieś tam ciekawe sprawy. Dziękuję, zapraszam do subskrypcji, komentowania, komentowania. Do widzenia, cześć.